Cześć, witajcie! W tym filmie porozmawiamy sobie na temat przepięć oraz ochrony przeciwprzepięciowej. We współpracy z firmą TIM przedstawię Wam dostępne rozwiązania do ochrony swojej instalacji oraz swojego sprzętu elektronicznego. To tyle słowem wstępu. Zapraszam Was i życzę miłego oglądania. Na początek warto by było powiedzieć, czym tak naprawdę jest przepięcie. Mówiąc tak w skrócie, przepięcie to jest nagły, chwilowy wzrost napięcia sieciowego powyżej wartości znamionowej. I takie przepięcia najczęściej powstają z powodu wyładowań atmosferycznych, uderzenia pioruna bez, bezpośrednio w budynek lub na przykład pośrednie powodują przepięcia w naszej instalacji. I jak wiemy, takie wyładowanie atmosferyczne to jest kwestia losowa, dlatego zawsze musimy mieć sprawną i kompletną ochronę przeciwprzepięciową, abyśmy mogli w ogóle mówić, że takowa istnieje. I do ochrony mamy różnego rodzaju sprzęt. Generalnie możemy nazwać, że ten sprzęt to są po prostu ochronniki albo ograniczniki przepięć. Ale mamy różne rodzaje takich ograniczników i dzisiaj pokażę Wam ograniczniki do instalacji elektrycznej. W tym przypadku jest to ogranicznik modułowy do rozdzielni. Tutaj mamy ogranicznik przepięć na przewodach LAN, czyli tutaj wchodzą wtyki R J czterdzieści pięć, ale także najbardziej podstawowa ochrona, taka nie wymagająca jakby ingerencji w instalację, to jest po prostu listwa przeciwprzepięciowa. To jest taka porządna listwa przeciwprzepięciowa z sześcioma gniazdami. Tutaj mamy włącznik główny, bezpiecznik szesnastoamperowy, sygnalizacja sprawności zabezpiecze-, zabezpieczenia przeciwprzepięciowego i sygnał akustyczny w przypadku wystąpienia przepięcia. Ok, więc może zaczniemy od przeanalizowania sytuacji, jaka może zajść w naszej sieci. Zacznijmy od takiej sytuacji, że przepięcie przychodzi nam od strony zasilania, czyli od strony tutaj dwieście trzydzieści woltów. Jeśli takie przepięcie przychodzi od tej strony, to nawet jeśli mamy jakieś ograniczniki w gniazdach zamontowane, bo też takie są, ale któreś gniazdo nie jest chronione, no to tędy przedostaje się przepięcie. I przepięcie, jak wiadomo, no to jest siła niszcząca dosłownie. Jeśli przedostanie się do drukarki, to przez tą drukarkę najprawdopodobniej przedostanie się też drogą LAN, czyli tutaj siecią lokalną, jeśli to połączenie oczywiście jest przewodowe, tak jak w tym przypadku. Chodzi o to, że jeśli ta ochrona jest niekompletna od, powiedzmy po stronie zasilania sieciowego, to To tak, tak, tak naprawdę jakby jej nie było, bo przepięcie może sobie przejść tym niezabezpieczonym gniazdem, a dalej już przewodem LAN po, pouszkadza nam tutaj te sprzęty, które niby są zabezpieczone, ale nie kompletnie, bo to napięcie, przepięcie ma po prostu inną drogę. Dlatego tutaj również powinien być ochronnik i w każdym dowolnym um, urządzeniu. No ale można to zrobić inaczej, za chwilę do tego przejdę. Kolejna sprawa to jest um, sytuacja, w której mamy przepięcie po stronie właśnie e, sieci, e, to znaczy sieci internetowej, tak, mówiąc potocznie. E, tutaj pojawia się przepięcie i ono przechodzi przez przewody LAN e, i niszczy nam oczywiście komputer, router. No i poprzez niezabezpieczone gniazdo w drukarce nie tyle zniszczy, znaczy owszem, zniszczy nam drukarkę, ale też przepięcie przedostanie się dalej, bo nie ma tutaj ochrony. Więc wniosek z tego jest taki, że ochrona przeciwprzepięciowa powinna być na każdym medium e, transmisyjnym oraz no, na, na zasilaniu sieciowym, e, które nam przychodzi do mieszkania, do naszej instalacji. Czyli powinniśmy chronić sobie część dwieście trzydzieści woltów, na przykład za pomocą takiego ogranicznika, i powinniśmy chronić także instalację sieciową, to znaczy LAN, poprzez ogranicznik właśnie typu Net Protector, zabezpieczenie sieci. Musimy mieć po prostu z, każdy, z każdej strony zabezpieczenie, zabezpieczenie od strony zasilania i zabezpieczenie od strony tej powiedzmy internetowej. Więc ogranicznik taki, jak sama nazwa mówi, ogranicza nam przepięcia. Mamy cztery rodzaje ograniczników sieciowych, ograniczników sieci energetycznej, tak konkretnie, A, B, C i D. Typ A jest montowany na liniach napowietrznych i tego nie spotkacie ani w domu, ani w bloku. Typ B to jest typ ogranicznika, który jest montowany w głównej tablicy rozdzielczej w danym budynku i typ C to jest zabezpieczenie, które jest montowane właśnie już konkretnie w mieszkaniu. Jeszcze zostaje nam typ D, który chroni najbardziej czułe urządzenia. Ale doskonale wiecie, jak to z tą ochroną w budynkach jest, zwłaszcza w tych starszych. Tak naprawdę nie wiadomo, czy ona jest i w jakim jest stanie. My jako osoby, powiedzmy, nieupoważnione do zaglądania w takie miejsca, jak główna tablica rozdzielcza, nie będziemy gdybać. Powinniśmy mieć kompletną ochronę i właśnie z tego powodu najczęściej te dostępne ograniczniki do rozdzielni są to ograniczniki typu B plus C.
Albo T jeden, T dwa, tak jak tutaj jest napisane, to zależy od nazewnictwa. I taki ogranicznik, jak już widzicie, montujemy w rozdzielni na szynie D I N. Ogranicznik do sieci jednofazowej może być dwumodułowy albo jednomodułowy, tak jak tutaj, natomiast do sieci trójfazowej może być trójmodułowy albo czteromodułowy. A o co z tym chodzi? Już tłumaczę. W każdym ograniczniku będziemy mieli e, złącza L. W przypadku jednej fazy będzie to jedno złącze L. Z drugiej strony zawsze będzie albo P E, albo P E N. I zajmiemy się teraz układami sieciowymi. To jest tak w ogóle instrukcja od tego ogranicznika. Bardzo mi się podoba, że tutaj są rozpisane typy sieci, czyli T N C oraz T N S. Bo tu właśnie musimy dokonać odpowiedniego, znaczy musimy tu dokonać wyboru odpowiedniego ogranicznika. I teraz tak, co to jest um, typ sieci T N C? No to jest Terra Neutral Common, czyli wspólne, wspólne uziemienie i przewód neutralny, mówiąc tak w skrócie. Czyli do mieszkania, do sieci, um, do sieci jednofazowej będzie przychodzić tak naprawdę przewód fazowy i P E N. Natomiast do sieci T N S będą już przychodzić trzy przewody, czyli fazowy, neutralny i P E. I ja u siebie w bloku mam sieć T N C, to znaczy do mieszkania wchodzą dwa przewody. W rozdzielni jest podział na T N C S, czyli już za rozdzielnią mamy instalację trójprzewodową. I do tego typu sieci, do T N C lub I lub T N C S stosujemy ogranicznik jednomodułowy. A to dlaczego? Dlatego, że jakby chronimy względ, fazę względem uziemienia, czyli P E. Natomiast uziemienie i przewód neutralny w sieci T N C jest wspólny, dlatego nie ma sensu ochrony przewodu N. Natomiast jeśli mamy instalację T N S, no to będziemy musieli chronić przewód i neutralny, i przewód fazowy. I teraz jak to rozpoznać? Musimy po prostu wiedzieć, co nam przychodzi do mieszkania, czy dwa przewody, czy trzy. Jeśli przychodzą dwa przewody, to jest sieć T N C i stosujemy ogranicznik jednomodułowy, czyli L i P N. Natomiast do sieci T N S stosujemy ogranicznik L, N, P E, P E, czyli dwumodułowy z czteroma zaciskami. Oczywiście do sieci trójfazowej analogicznie dochodzą jeszcze dwie fazy, czyli w T N C tak naprawdę będzie ochronnik tutaj trójmodułowy, a w sieci T N S będzie to ochronnik czteromodułowy. No to tyle jakby teorii, jeśli chodzi o ograniczniki. Przejdziemy teraz do ogranicznika sieciowego do sieci LAN. To też nie jest jakaś wielka filozofia, po prostu input, czyli wejście główne, jeszcze przed routerem to montujemy, natomiast output wychodzi już patchcord do, do routera. I oczywiście przewód do uziemienia. To fajnie, jeśli macie, um, jeśli macie tutaj um, jakąś, powiedzmy, szafkę, jakąś rozdzielnię, gdzie macie rozprowadzone tutaj połączenia, bo wtedy można na taki konektor sobie do szyny zacisnąć, do szyny uziemiającej. Ja niestety no, cały router i przyłącza internetowe mam poza jakąkolwiek rozdzielnią, są po prostu zrobione w szafie, więc trzeba będzie sobie wykombinować, jak to tam podłączyć. Um, więc to też będziemy za chwilę instalować. No i zostaje nam jakby ta najprostsza forma ochrony, najprostsza w tym sensie, że nie trzeba być elektrykiem, żeby ją zainstalować, to jest ta listwa przeciwprzepięciowa. I proponuję zawsze zacząć od takiej listwy, bo no, listwę zawsze można sobie zamontować. Jeśli chodzi o ogranicznik, no to na pewno musimy mieć no, jeden moduł jakby wolny w rozdzielni. Jeśli macie rozdzielnię zrobioną na styk, no to niestety no, może być taka opcja, że tego nie zamontujecie, ale obowiązkowo musi być mm, ochrona internetowa, to znaczy ochrona y, linii LAN, czyli torów sygnałowych, y, i wszystkie czułe urządzenia typu komputery, routery i inne y, zabawki właśnie podłączamy pod listwę przeciwprzepięciową. Natomiast jeśli będziemy mieli taki ogranicznik w sieci, no to wtedy tak naprawdę no, wszystkie urządzenia podłączone w mieszkaniu będą chronione. Natomiast szczególną uwagę należy poświęcić właśnie komputerom, routerom i wszystkim czułym urządzeniom i zainwestować w taką listwę. To naprawdę nie jest duży wydatek w porównaniu ze stratami, jakie niosą ze sobą przepięcia. Ok, to tyle takiej teorii. Teraz przechodzimy sobie do praktyki i będziemy instalować te zabezpieczenia. No to zobaczcie, jak to wygląda. Podsumowując, będziemy instalować następujące zabezpieczenia. Jest to ogranicznik przepięć B plus C na szynę D I N, listwa przeciwprzepięciowa zasilająca oraz urządzenie zabezpieczające Net Protector. Linki do tych produktów oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Zaczynam od podłączenia listwy przeciwprzepięciowej. Do tej listwy będzie podłączone całe moje stanowisko komputerowe i tak jak mówiłem, jest to najprostsza forma ochrony i nie wymaga jakichś specjalnych umiejętności czy też uprawnień. Natomiast za chwilę przejdziemy do montażu ochronnika sieciowego i tego na szynę D I N. I właśnie tutaj e, pamiętajcie, że pracę w rozdzielni oraz przy gniazdkach powinien wykonywać elektryk. Jeśli nie jesteście pewni tego, co wykonujecie, to lepiej zatrudnijcie fachowca do zamontowania tego ogranicznika.
Tak wygląda tutaj podłączony ochronnik. Na razie jeszcze jest nieuporządkowane, ale to za chwilę. Ochronnik znajduje się w tym miejscu.
który Wam pokazywałem, i przewód ochronny został wzięty po prostu z gniazda, bo w tym miejscu nie mam innej opcji. Jeśli macie w swoim domu rozdzielnię z przyłączem internetowym, to tam zapewne będzie po prostu szyna uziemiająca i tam sobie ten konektor przykręcicie. Ja tu musiałem wziąć ten przewód ochronny z gniazda i ochronnik wygląda tak. Podłączony został przewód od dostawcy, czyli input, i output po prostu idzie krótkim przewodem do samego routera.
Teraz macie schemat, jak wygląda montaż ogranicznika w rozdzielni, a tak wygląda zamontowany ogranicznik. Tutaj ten bezpiecznik B trzydzieści dwa po lewej stronie ogranicznika to jest ten sam bezpiecznik, który widniał na schemacie w instrukcji ogranicznika jako F jeden. Jest to bezpiecznik, który zabezpiecza nam instalację na wypadek, gdyby ochronnik zrobił nam zwarcie. W mieszkaniach jest jeszcze coś takiego jak zabezpieczenie przedlicznikowe, więc można potraktować to jako właśnie zabezpieczenie również jakby przed ochronnikiem, ale skoro producent zaleca zastosowanie dodatkowego bezpiecznika, no to ja też tak robię. Ok, słuchajcie, to jest tyle na ten odcinek. Jeśli macie jakieś pytania co do tego, co mówiłem właśnie w tym filmie, to zapraszam do komentowania. Zapraszam na stronę sklepu team kropka p l, na której znajdziecie bogatą ofertę różnych zabezpieczeń i nie tylko. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia. Cześć!